Karate jest obecny w Brzozowie od blisko ćwierć wieku. W 1990 roku powstała zamiejscowa sekcja Krośnieńskiego Klubu Kyokushin Karate. 7 lat temu sekcja usamodzielniła się i od końca 2005 roku działa jako samodzielny brzozowski klub Kyokushin Karate, pełnoprawny członek stowarzyszony w Polskim Związku Karate. Od samego początku na czele brzozowskich karateków stoi sensei Wojciech Świstak, trzeci dan. Obecnie w klubie ćwiczy pół setki zawodników, od dzieci w wieku 6 lat do seniorów grubo po 40.
Czy mógłby pan powiedzieć, ilu adeptów pan wychował w ciągu blisko ćwierćwiecza?
No gdzieś koło 1000. Koło 1000 osób się przewinęło, bo 700 osób było Krośnieński Klub, a w tej chwili myślę, że koło 300, jesteśmy 7 lat. No i niektóre osoby niestety wyjeżdżają na studia i po 5 latach albo wracają, najczęściej gdzieś się osiedlają gdzie indziej, no i to jest taki problem, że ciężko jest wychować seniora dobrego.
Dlaczego warto chodzić, trenować, uprawiać karate?
Przede wszystkim dlatego, że duży nacisk kładziemy na ćwiczenia ogólnorozwojowe. Zresztą widać, że wszyscy zawodnicy potrafią zrobić i przewrót w przód, w tył, robią szpagaty, robią mostki nawet w wieku 40 lat. Poza tym całą agresję, która młodzież ma w tej chwili, zostawia tutaj na sali. Oni walczą między sobą i wychodzą po treningu bardzo uspokojeni, pozytywnie naładowani energią. A więc chodzimy tutaj głównie, żeby wychowywać, nie tylko kształcić tych zawodników pod względem sportów, ale przede wszystkim wychowanie. To jest dla mnie najważniejsze, więc nigdy nie mieliśmy tutaj problemów z prawem. Jak jestem 23 lata w Brzozowie, nigdy policja do nas nie zapukała i nie, że ktoś jakiś karateka gdzieś tam się rozbijał. Jak chcą walczyć, to tutaj jest sala dojo od tego, żeby tutaj tą energię zostawiać.
Do największych sukcesów w historii klubu należy tytuł mistrza Polski Mariusza Bodziocha w 2001 roku. 4 lata później Bodzioch ponownie stanął na podium Mistrzostw Polski, zdobywając brązowy medal i tytuł drugiego wicemistrza kraju. Do jego sukcesów nawiązuje utalentowana juniorka Ewa Bartman z Humnisk. W zeszłym roku zawodniczka zdobyła srebrny medal na Mistrzostwach Polski i została powołana do kadry narodowej. Na Mistrzostwach Europy reprezentująca barwy Polski Ewa Bartman z brązowym medalem na szyi stanęła na najniższym stopniu podium. To największy sukces brzozowskiego karate. Utalentowana juniorka pochodzi ze sportowej rodziny, której aż 5 członków czynnie uprawia karate, co stanowi ewenement na skalę światową.
Moje nazwisko Bogusław Bartman. Uczęszczamy z całą praktycznie rodziną na karate. Może przedstawię wszystkich. Najmłodsza Ania, Weronika, Grzesiu i Ewa.
A skąd wzięła się ta szlachetna pasja u pana?
No, pasja zaczęła się praktycznie od syna, bo on pierwszy zaczął uczestniczyć i wciągał po kolei każdego po prostu do klubu. Pomału zaczęli odnosić jakieś tam sukcesy. No i trenuję już kilka lat.
A od ilu lat pan konkretnie trenuje?
Ja trenuję 5 lat, najmniej z nich wszystkich. Ewa z Grzesiem trenują po 8, Ania z Weroniką już uczęszczają 6 lat. No największe osiągnięcie to jest Ewy na Mistrzostwach Europy w Antwerpii. Zajęła trzecie miejsce w kumite w walkach. Również miała drugie miejsce na Mistrzostwach Polski, trzecie miejsce na Pucharze Polski, no i wielokrotną mistrzynią Podkarpacia była. Również Grzesiu też był wielokrotnym mistrzem Podkarpacia, zajął pierwsze miejsce również na Mistrzostwach Polski Południowej, makroregionu w Krakowie. Tak samo Weronika też udało się i Ani kilka razy tam na Mistrzostwach Podkarpacia i w takich mniejszych zawodach zająć jakieś tam znaczne miejsca.
Karate dla mnie jest ogromną pasją, to jest praktycznie całe moje życie, na tym skupiam wszystkie swój czas wolny i co tylko mogę, to trenuję karate.
A co chciałabyś osiągnąć w tym sporcie?
Na pewno czarny pas, to jest największy zaszczyt i myślę, że w przyszłości swoją szkołę założę.
Powiedz jeszcze, do której klasy chodzisz, ile masz lat?
Mam 18 lat i uczęszczam do trzeciej klasy liceum w Miejscu Piastowym na profilu mundurowym.
Przechodzimy teraz do Grzegorza. Grzesiu, a czym jest dla ciebie ta pasja?
To dla mnie pasja karate jest podobnie jak u Ewy i też całe życie poświęcam temu, wolne chwile do treningów. Mam 16 lat i uczęszczam do szkoły w Humniskach.
I najmłodsze latorośle, przedstawcie się jeszcze.
Weronika Bartman.
Ania Bartman.
I powiedzcie, chodzicie do której klasy?
Ja do drugiej gimnazjum.
Szósta klasa.
A gdzie? W Humniskach?
Tak, w Humniskach, numer 2.
I kto was wciągnął tutaj na tę salę?
To tak za Ewą i za Grzegorzem tak poszliśmy w ślady.
A ty również?
Tak.
Chłopaki to się was boją w klasie?
Nie, gdzie tam, nie mają czego.
Powiedzcie jeszcze na zakończenie, jak znosi to wasza rodzina, jak znosi to wasza żona i mama.
Żona jest praktycznie naszym menadżerem i sama po prostu wysyła nas, pilnuje tego. Jeździ z dziećmi również na zawody, no jest chyba z tego zadowolona.
Brzozowski Klub Karate zajmuje ważne miejsce w sportowej panoramie gminy Brzozów. Organizuje także cykliczne ogólnopolskie turnieje karate Kyokushin o Puchar Burmistrza Brzozowa. W listopadzie zeszłego roku zawody te odbyły się po raz czwarty. Działalność klubu nie ogranicza się tylko do aktywności sportowej i dbałości o harmonijny rozwój fizyczny. Równie ważne znaczenie mają sprawy wychowania młodzieży.
Ważnym punktem treningu jest filozofia etykiety dojo, w której dzieci czy młodzież wychowuje się w duchu poszanowania starszych, Co niestety w Polsce to różnie z tym bywa. W samej przysiędze dojo jest taki punkt, który właśnie mówi o tym i to Japończycy bardzo mocno przestrzegają i my również na to kładziemy duży nacisk. A więc młodzież, która tu przychodzi, ma poszanowanie starszych, poszanowanie stopni, poszanowanie sali, gdzie się ćwiczy. To jest sala ćwiczeń, to jest tak jak w Japonii to jest świątynia, u nas to jest wiadomo sala gimnastyczna, ale filozoficznie rzecz biorąc, no, trzeba mieć szacunek w miejscu, gdzie się ćwiczy i szacunek nie tylko dla starszych stopniem, ale też i dla starszych wiekiem. Dla mamy, dla taty, dla babci, dla dziadka. Także to są te ważne aspekty takiego wychowania młodzieży i tutaj kładziemy duży nacisk na to i są efekty tego, bo rodzice przychodzą i mówią, że dzieci po treningach są spokojniejsze, jakby pozytywnie naładowane energetycznie, lepiej się uczą, nie ma tutaj problemu z wychowaniem.
Będziemy ćwiczyć nasze serca i ciała dla osiągnięcia pewnego niewzruszonego ducha, głosi pierwsze zdanie przysięgi dojo. Karate może uprawiać każdy, niezależnie od wieku. Treningi Brzozowskiego Klubu Kyokushin Karate odbywają się we wtorki i czwartki w sali gimnastycznej Gimnazjum nr 1 w Brzozowie o godzinie 17.